Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, dwudziestego czwartego września, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to trójka pucharów. Wczoraj byliśmy w dwójce, dzisiaj mamy trójeczkę, nadal jesteśmy w żywiole wody. Dziś już innego rodzaju energia, dziś bardziej dynamiczna, bardziej otwarta, bardziej wesoła. Pozwólmy więc sobie czas, by po-, poświęcić trochę czasu na zabawę, na frajdę, na fun, na spotkanie z przyjaciółmi. Jest piątek, więc jakby idealnie ku temu sprzyja też y, część tygodnia. Natomiast y, trójka pucharów to też takie emocjonalne bogactwo, ale też zakończenie pomyślne czegoś, co, nad czym się pracowało, czyli uczczenie chociażby tego. Dlatego warto, przy, przy okazji tej karty często przypominam, że warto doceniać nawet małe sukcesy, warto je celebrować, warto je zauważać. Koncentrujmy się na tym, dlatego że bardzo często myślimy tylko o tym, co jeszcze zostało do zrobienia, co musimy zrobić, w jaki sposób musimy działać, a tak naprawdę e, zapominamy nawet o tych małych sukcesach, o tym, żeby doceniać te momenty. I nawet jeżeli nie są to ogromne kamienie milowe czy kroki milowe, które osiągnęliśmy, to każdy mały sukces nakręca nas pozytywnie, sprawia, że jesteśmy w stanie dać z siebie więcej. Inny aspekt tej karty to również czas, aby skoncentrować się na tym, żeby budować, wzmacniać swoje relacje, nie tylko z tymi najbliższymi, ale też z ludźmi, z którymi przebywamy na co dzień. Dajmy sobie trochę czasu właśnie na ten fun, na tą frajdę, na to, żeby spotkać się ze znajomymi. I nie musi to być wielka feta, naprawdę, ale za to może być to fajne wyjście w miasto z dziewczynami albo w ogóle z, z ekipą ludzi, z którymi bardzo dobrze się czujemy, w, towa- w których towarzystwie bardzo dobrze się czujemy. I myślę, że dzięki temu naprawdę o wiele łatwiej będzie nam też nie tylko zmierzyć się z tym, co w przyszłości życie nam y, przygotuje, ale właśnie docenić y, to, y, co już osiągnęliśmy. Nawet nie udało się osiągnąć, tylko właśnie co już osiągnęliśmy. I to jest naprawdę, myślę, że warte uwagi. Budowanie wspólnoty, tej więzi jest naprawdę ważne. Mało tego, taki element, który się często kryje za takimi działaniami, to jest umiejętność pójścia na kompromisy, czy do, do, dochodzenia do porozumienia. To jest naprawdę to drugie tło spotykania się z przyjaciółmi i doceniania naszych nawet małych sukcesów. My jesteśmy w talii Heaven and Earth Tarot. Ja zaraz ją tutaj przybliżę. Mam nadzieję, że to ładnie widać. Ale to jest naprawdę taka energetyczna, emocjonalna, y, uczuciowa wymiana. I tak naprawdę każdy z nas, każda z tych trzech osób w karcie, ale każdy z nas ma też coś cennego do zaoferowania innym i do podzielenia się. Naprawdę dzięki temu jesteśmy w stanie by, mm, wspólnie osiągnąć jeszcze więcej. I nawet jeżeli to się wydaje, że no tak, bo to jest karta takiej, takiego fanu, zabawy, e, towarzyskich spotkań, tak, to tak naprawdę nie widzimy tutaj żadnych e, bardziej takich e, zawodowych czy przyszłościowych spraw. Tak naprawdę pod spodem zawsze kryje się coś takiego, gdzie te relacje owocują później o wiele lepszą komunikacją, o wiele lepszą współpracą, o wiele lepszymi kontaktami. Co za tym idzie, o wiele łatwiej się mierzymy z różnymi, z różnymi sprawami. Um, dlatego też dobrze jest przyjrzeć się, czy są w naszym życiu osoby, z którymi być może od jakiegoś czasu już nie mieliśmy kontaktu, albo którym nie wyznawaliśmy uczucia. To nie musi być uczucie romantyczne, to może być po prostu docenienie bliskich osób w, swoje, w, swoich, w swojej rodzinie, wśród swoich przyjaciół, kolegów czy koleżanek z pracy, czy ze szkoły na przykład. Naprawdę to jest dobry moment na to, żeby zadać sobie to pytanie i, a co za tym idzie, podzielić się tą pozytywną energią, tak? Tym czymś, co zawsze chcieliśmy się podzielić. Nie bójmy się dzisiaj skomplementować kogoś, albo nie bójmy się dzisiaj e, e, powiedzieć czegoś miłego komuś, albo po prostu zaprosić kogoś na, e, na wyjście, na, na odrobinę zabawy i wesołości. To jest naprawdę świetny moment na takie działania e, i dzięki temu naprawdę o wiele łatwiej będzie nam nie tylko nawet nie tyle szukać tych ludzi, nawet nie musimy ich szukać, oni są wokół nas, tylko bardzo często o tym zapominamy, ale o wiele łatwiej będzie nam funkcjonować i działać. Dlatego dajmy sobie trochę dystansu, trochę luzu i poczujmy w sobie ten rytm weekendu na przykład, ten rytm spotkania ze znajomymi. Jeszcze raz zaznaczam, to nie musi być impreza na dwieście fajerek, tylko naprawdę to może być kameralne spotkanie, które pozwoli zacieśniać więzy, ale też odnotować te wszystkie pozytywne sytuacje, które w naszym życiu miały miejsce, te małe sukcesy, o których bardzo często zapominamy, a które warto celebrować. Także do dzieła, trzymajcie się, pozdrawiam, pa!